Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z takim trochę innym filmem znowu niż dotychczas, ponieważ po raz pierwszy pokażę Wam dokładniej moją pracę na kawaletkach, a z kucykiem nawet skoki. Od razu uprzedzam, że nie jestem żadnym zawodnikiem skokowym oraz nigdy tak naprawdę nie uczyłam się skakać. I mam siodło ujeżdżeniowe i kuca, który też nigdy nie uczył się skakać, co nie zmienia faktu, że Wam to pokażę, bo jestem <laughs> dumna z tego, jak on sobie kica. Ale zaczynamy od kobyłki. Zawsze w piątki robię moim koniom dzień taki luźny i kawaletkowy. Przede wszystkim w piątki poświęcam dużo czasu na galop w półsiadzie na takiej niższej szyi, albo nawet w ogóle bez ustawienia, ponieważ takie luźniejsze galopowanie do przodu jest mega ważne, przede wszystkim właśnie dla koni, które na co dzień chodzą, chodzą w zebraniu i nie mają możliwości się tak rozciągnąć. Tutaj jestem bardzo dumna z tego fragmentu, ponieważ kobył do niedawna w ogóle nie był w stanie utrzymać galopu bez kontaktu. A jak się puszczało wodze, na początku w ogóle jak się robiło półsiad, to kobył podnosił głową i przechodził do kłusa, a teraz mogłam sobie nawet pogalopować na rzuconej wodzy i kobył dalej galopował. Także jestem z tego bardzo zadowolona. Też widzę, jak poprawił jej się ten galop, to też mnie mega cieszy. Ale z tym galopem naprawdę, jak jeździ-, jak jeździcie ujeżdżeniowo, to galopujcie przynajmniej jeden dzień w tygodniu, róbcie taki, kiedy będziecie naprawdę mogli pogalopować, bo te konie naprawdę tego potrzebują i to bardzo poprawia ich siłę i jakość ich ruchu. No to jakby z kawaletkami hmm, jeszcze nie zawsze wychodzi. <laughs> Aczkolwiek już i tak jest lepiej, ponieważ już nie robimy dzikiego skoka, ani nie przebiegamy po kawaletce. Po takim wygalopowaniu kobyłka miała trudne zadanie, czyli kłus przez kawaletki ustawiony na łuku. Ten łuk jest lekki, możecie go nawet tutaj nie widzieć, ale to naprawdę było dla niej trudne, bo nie dość, że musi iść przez kawaletki, to jeszcze musi się wygiąć w całym ciele. Także bardzo ją tam klepałam i poz-, próbowałam jej pozwolić znaleźć jakieś takie jej ustawienie, w której, w którym jej jest wygodnie. Widać, że ona się tutaj dosyć mocno gubi, bo albo nie skręca, albo jakoś się tam zawiesza. Też następnym razem ustawię te kawaletki troszeczkę szerzej, żeby mogła robić większe kroki, bo tutaj one były trochę ciasno, więc musiała się dosyć mocno skracać. No to teraz kucyk. Tutaj mama mi nagrała już sam galop, ale zaczęłam od tego, że jeździłam przez pojedyncze drogi w kłusie, robiłam dużo zmian kierunków, robiłam dużo przejść między chodami. No i tutaj zaczynam od galopu przez pojedynczą kawaletkę.
Kucyk uwielbia pracę na kawaletkach, dlatego ustawiłam te troszkę wyższe przeszkody w poprzek hali, że no ja sama wiem, że nie widzę odległości na tyle dobrze, żeby móc go naprawdę tego nauczyć, a on się bardzo mocno rozpędza, jak kawaletki są wzdłuż hali, więc jak no tutaj widzicie, że kompletnie to inaczej wygląda, więc wolę mieć trochę więcej kontroli. I po raz pierwszy spróbowałam właśnie zrobić z tym ustawieniem tych przeszkód w poprzek hali i dużo on lepiej pracował, dużo się bardziej skupiał na mnie. Po takim galopowaniu przez pojedyncze kawaletki przenoszę się na kawaletkę ustawioną na kawaletce. Nie mamy w stajni przeszkód, więc jakoś sobie trzeba radzić, ale uwierzcie mi na słowo, że te kawaletki są, inaczej, te przeszkody zrobione z kawaletek się rozwalają. To nie jest tak, że one się, jakby, że one są jakieś takie bardzo stałe, tylko się rozwalą. I to nie jest tak, że jak <laughs> kucyk zarzuci, to wpadnie mu tam gdzieś noga czy coś. No to wyszło trochę daleko, ale bardzo mnie cieszy to, że kucyk zaczął się zabierać także z trochę innych odległości. Jak ktoś nie pasuje, to tak naprawdę on ratuje mnie, a nie ja jego. Co jest właściwie nowością, bo on naprawdę kompletnie nie umiał skakać. No i jedziemy na najwyższą przeszkódkę. Od razu mówię Wam, że wybaczcie mi mój półsiad i to, jak to wszystko wygląda, ale jak widzicie, mam siodło ujeżdżeniowe, gdzie nie <laughs> mogę jeszcze bardziej skrócić strzemion. E, jakoś sobie trzeba radzić. Tutaj no, nastąpiło wyłamanie, coś mu nie przypasowało. Wyłamanie, ominięcie, nie wiem właściwie jak to nazwać. Tak widzicie mój wspaniały zasób słownictwa skokowego. No i tu chyba najfajniejszy skok był. Najważniejsze jest to, że kucyk ma z tego naprawdę dużo frajdy. I ja też. I to jest taka naprawdę przyjemna przerwa w rutynie. I co? I to tyle na dzisiaj. Dzisiaj krótki filmik. W każdym razie dajcie mi znać, co sądzicie o moich skokowych wypocinach i do następnego. Hej!